Dzień dobry, Mariusz Piekarski, TVP Info, gość poranka w naszym studiu Stefan Krajewski, minister rolnictwa, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry, panie ministrze, kłaniam się.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Działka 71 łamane na 1 w Zabłotni, 87 łamane na 1 w Zabłotni ma wrócić do Skarbu Państwa. Pana zdaniem to kończy sprawę?
No, sprawy nie kończy, bo trzeba przede wszystkim wyjaśnić, czemu ona była sprzedawana i komu zależało na tym, żeby tę działkę sprzedać, bo to, że panu Wielgomasowi zależało na tym, żeby działkę, którą dzierżawił kilka lat, kupić i mieć możliwość dysponowania tą działką, to pewnie się nikomu dziwne nie wydaje, tak? No, lokalizacja, te kwestie, o tym możemy rozmawiać, ale patrząc na wszystkie działki, które są dzierżawione, no to każdy, kto dzierżawi, chciałby jednak mieć ją na własność. Bardziej powinniśmy w tym kierunku, komu zależało na tym, żeby sprzedać ją i żeby takiego przyspieszenia nabrały sprawy takiego tempa w tych dwóch tygodniach trzeciego rządu pana premiera Morawieckiego.
Wczoraj pan używał, stojąc na trybunie sejmowej, słowa szwindel, o ile ja pamiętam. Skoro pan mówi, trzeba wyjaśnić, komu zależało. Czy pana zdaniem, czy pan ma dowody, przeświadczenie, czy ktoś w tej sprawie wziął w łapę?
Nie, no tak nie mogę powiedzieć, bo jest kontrola, która trwa, ale widać, że było działanie, tak jak w wielu przypadkach było bardzo długie, opóźniane działanie wręcz, tak w tym przypadku to tempo było wręcz zawrotne.
To kto był spiritus movens? Kto był tym duchem sprawczym? Kto napędzał tę sprawę, żeby działkę sprzedać i to, żeby to się dopełniło, zanim odejdzie rząd Prawa i Sprawiedliwości?
No, ustalenie tej kontroli, która trwa pierwsze, już było takie, że były dwie próby wyrażenia zgody przez pana ministra Rafała Romanowskiego. Pierwsza nieudana, tam błędnie zostało podpisane. W międzyczasie pojawia się korespondencja z CPK w sprawie tych działek, ale mimo wszystko 1 grudnia zostaje podpisany akt, działka zostaje zbyta. Natomiast z datą 8, a trafia to 12 grudnia, pan pełnomocnik do spraw CPK, pan Chorała, pisze zatroskany do KOWR-u, żeby tej działki nie sprzedawać, bo ona może być CPK potrzebna.
Czy wymienił pan jedno nazwisko, dwie próby wyrażenia zgody, czyli pan wiceminister Romanowski?
Tak, pan minister Romanowski, no ale ministrem był pan minister Telus, który spotykał się niejednokrotnie, którego kwestia tych tubek z musami daj plusa na Telusa jest wyjaśniana w tej chwili. Jest.
Ale czy ma pan jakieś konkretne powiązanie, że to, że pan minister Robert Telus, który mówi zresztą dzisiaj, że on żadnego dokumentu na biurku nie miał i nie widział, że jego wizyty w zakładach firmy, której przedstawiciel nabył działkę, a oraz to, że zamówił te tubki z musami owocowymi na rzecz swojej kampanii. Czy to można bezpośrednio powiązać ze sprzedażą działki?
Panie redaktorze, to takie słyszymy tłumaczenie pana ministra Telusa, bo przecież już 1 grudnia ministrem rolnictwa była pani minister Gembicka. I też mówi, że nic.
Która dziś mówi, że wytoczy panu proces za to, że pan mówi, że to jej działania także miały wpływ.
Czekam na ten proces i nie ma problemu. Zrzeknę się w tej sprawie immunitetu. Możemy spotkać się w sądzie, rozmawiać o tym, bo nie zrobiła nic, żeby ten proces zablokować, zatrzymać. I dzisiaj mówienie, że ona nic nie wiedziała, pan Telus nic nie wiedział, to kto wiedział? Pan Romanowski wiedział o wszystkich, czy był człowiekiem od zadań specjalnych?
Pan mówi, że może się pan spotkać z panią minister Gembicką. Ona twierdzi, że była tylko 2 tygodnie w resorcie i że nie ma żadnego dokumentu z jej podpisem.
Ale wcześniej... Panie redaktorze, tak jak ja słyszę cały czas, mówiąc, że pewne rzeczy jeszcze wymagają czasu od wielu, że przecież byłem wcześniej wiceministrem od grudnia 2023, tak? To pani minister Gembicka też była wiceministrem wcześniej u pana ministra Telusa długi czas. No nie wierzę, że o takich sprawach się nie rozmawiało. 160 hektarów, to nie jest 16 arów, to nie jest hektar 60. Czasem też daje do myślenia, bo były przypadki, że oddział terenowy KOWR-u mówił, że KOWR powinien skorzystać z prawa pierwokupu, a później centrala KOWR-u mówiła, że odstąpić od prawa pierwokupu, niech działka będzie sprzedana. Tu mamy kwestię, którą poruszałem, sprawa tego alternatywnego funduszu inwestycyjnego. Jest 10 listopada 2023 roku pismo, notatka dla pana Rafała Romanowskiego, sekretarza stanu w Ministerstwie.
Niech pan nam najpierw powie, czym jest alternatywny fundusz inwestycyjny?
Fundusz KOWR miał inwestować w rozwój małych i średnich przedsiębiorstw poprzez fundusz inwestycyjny alternatywny, który był spółką córką Giełdy Papierów Wartościowych.
I tam szły pieniądze z KOWR-u.
Tak, tam zostało w 2023 roku, 30 listopada, przelane 75 milionów złotych i co roku przez 3 lata miało być po 50 milionów jeszcze uzupełniane.
Może było uzasadnienie, żeby wspierać małe i średnie przedsiębiorstwa.
220. Ale opinia jest negatywna. Departament nie rekomenduje prowadzenia tego całego procesu. I tego samego dnia, 10 listopada, pismo kierowane do dyrektora KOWR-u, podpisane przez pana ministra Telusa, że jednak trzeba iść do przodu i wyraża pan minister zgodę na objęcie w 2023 roku przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa na własność Skarbu Państwa 75
To inwestowanie w ten alternatywny fundusz pan traktuje jako wyprowadzenie pieniędzy publicznych?
milionów akcji o wartości 75 milionów. Pytam, czemu miało to służyć? Przecież mnóstwo potrzeb, mnóstwo pieniędzy, które były potrzebne, to tutaj przecież to miało być docelowo 225 milionów. To zostało zablokowane. Żadne dodatkowe pieniądze do tego funduszu nie popłynęły.
Panie ministrze, to jest najgrubsza, mówiąc w cudzysłowie, sprawa z tych ostatnich 2 tygodni rządów Mateusza Morawieckiego.
Tych spraw jest dużo, ponad 70 spraw, które były, 70 stron nieprawidłowości opisane w raporcie otwarcia, z czego sprawy są przekazane do prokuratury, sprawy toczą się właśnie w prokuraturze, to są wyjaśniane przez wymiar sprawiedliwości, były przedmiotem.
A tu jest 75 milionów. Wczoraj pan grzmiał z trybuny sejmowej miliardy. No i 75 milionów to jednak nie miliardy.
No nie, ale jest jeszcze RSSI.
Cóż to jest RSSI?
To była ta spółka inwestycyjna rolna, która miała też inwestować, robiła konserwy, skupowała nadwyżki, miała zajmować się obrotem zbożem. Tam już możemy mówić w grubych, w setkach milionów złotych, a nawet całość możemy pewnie, jakbyśmy policzyli te wszystkie wydatki, sprawy marnotrawienia pieniędzy chociażby związanych w ogóle z samym powołaniem KOWR-u. Na Inflanckiej były pustostany w związku z przeniesieniem siedziby KOWR-u, gdzie 27 milionów złotych to kosztowało za pomieszczenia puste, za które KOWR płacił przez kolejne miesiące. Więc ja mówię o całości, nie o jednej sprawie, którą trzeba wyjaśnić. Trwały postępowania. Pan dyrektor generalny KOWR-u też zwracał się chociażby z pewnymi sprawami do prokuratorii generalnej.
Pan mówi o tym alternatywnym funduszu inwestycyjnym, ale wspomniana pani minister Gembicka znalazła, że w oświadczeniu majątkowym obecnego szefa KOWR-u znajduje się wynagrodzenie z tego funduszu.
Funduszu. Tak.
Czyli złe było dofinansowanie, ale uzyskiwanie korzyści przez obecnego dyrektora KOWR-u jest okej?
Nie, nie ma takiej formuły, że można nieodpłatnie wypełniać te obowiązki. Tam wcześniej był dyrektor Humięcki, czyli poprzednik pana dyrektora Smolarza. Spółka wzywała kilka razy pana dyrektora, żeby wskazał ludzi do Rady Nadzorczej, ale też do Komitetu Inwestycyjnego. Tych ludzi długi czas nie wskazywał do Rady Nadzorczej, ale wszedł do Komitetu Inwestycyjnego po to, żeby zablokować te działania, żeby nie było tych kolejnych wypłat, bo zgodnie z przepisami stworzonymi wtedy to miał obowiązek wnioskować o właśnie podwyższenie kapitału, o te kolejne 150 milionów złotych. Zablokowaliśmy to skutecznie, te pieniądze nie wpłynęły, ale też trzeba odzyskać pieniądze wszystkich, które nie zostały jeszcze wydane, bo przecież na obsługę, na działalność bieżącą pieniądze były wydawane.
To jeszcze o odzyskiwaniu tej działki. Ma pan absolutne zaufanie i przekonanie, że w sprawie odzyskiwania działki w Zabłotni przez prawie 2 lata pan dyrektor Smolarz zrobił wszystko jak należy i na czas.
Nie mam powodów, by nie ufać panu dyrektorowi Smolarzowi, natomiast trwa kontrola tej konkretnej działki, tego, co się wokół tej działki działo. To jest kontrola doraźna prowadzona przez Departament Ministerstwa, który sprawdza, kontroluje, ale też
A jak pan słyszy, że było jedno spotkanie z panem Piotrem Wielgomasem, żeby odzyskać działkę w sierpniu i na to spotkanie zostali wysłani szeregowi pracownicy KOWR-u, a nie pan dyrektor. Ale jak już we wrześniu spotkał się pan dyrektor Smolarz z seniorem rodu, z panem Andrzejem Wielgomasem, to rozmawiali o kukurydzy, choć pan Smolarz na pewno już wiedział o wątpliwościach, bo były pytania dziennikarzy.
na tym sierpniowym spotkaniu byli przedstawiciele oddziału terenowego zgodnie z procedurami, zgodnie z tym, co jest prowadzone.
A przyzna pan, że szeregowy, jak wczoraj doszło do odzyskania działki, to był i pan, i dyrektor Smolarz, i nawet przedstawiciel prokuratorii. Może należało nacisnąć szybciej,
Trochę zmieniło się podejście do tej działki w momencie, kiedy wszyscy dookoła zaczęli się tak mocno interesować, ale też tak, panie redaktorze, też proszę zauważyć, że ja jako minister rolnictwa nie zajmuję się tylko i wyłącznie historią i badaniem afer poprzedników, tylko mam bieżące wyzwania.
bo dziennikarze ujawnili, bo dziennikarze Wirtualnej Polski ujawnili aferę.
Tak samo dyrektor generalny KOWR-u ma zarządzać instytucją, ma podejmować działania, ma prowadzić te wszystkie działania rozpoczęte, inwestycje. To wszystko jest w jego zakresie kompetencji, ale też to nie zwalnia z obowiązku sprawdzenia nieprawidłowości, o których się dowiadujemy.
Na razie nie widzi pan żadnych przesłanek do jakiejś opieszałości dyrektora KOWR-u w sprawie odzyskiwania działek.
Będę miał pełne wyniki kontroli, będę podejmował decyzję.
Będzie pan podejmował decyzję, bo na razie pracę straciło 4 pracowników KOWR-u i to trochę wygląda jak zrzucanie ludzi z sań przez dyrektora Smolarza.
Panie redaktorze, to nie jest rzucanie ludzi z sań, tylko jeżeli pismo jest 4 miesiące przetrzymane w biurku pracownika, to trochę za długo, tak? Bo to te pisma są po to dekretowane na pracowników, na dyrektorów, żeby się nimi zajmowali. Tak jak tu pokazałem, że pan minister Telus podejmując decyzję, czy pan minister Romanowski, bo pan minister Romanowski podpisywał te dokumenty, Ale jest tu rzecz dziwna, bo pismo kieruje się do pana ministra Romanowskiego, podpisuje pan minister Telus, bo później może to było najłatwiejsze wytłumaczenie, że ja nie widziałem dokumentów, ktoś inny widział. Więc tutaj wymaga się tego, żeby pracownicy pracowali sprawnie. Ja też dokonuję wymiany pracowników, nie traktując nikogo jako rzucanie z sań. Przepracowałem z tymi pracownikami, dyrektorami, współpracownikami prawie już 2 lata i znam wiele osób. I na pewno łatwiej się powołuje niż odwołuje ze stanowiska.
Zwłaszcza jeśli dyrektor KOWR-u jest kolegą z ław poselskich, jest parlamentarzystą, kolegą z PSL-u.
Łatwiej się... Nie, to nie ma znaczenia, bo jeżeli wszystko jest dobrze i nie wyszłyby żadne nieprawidłowości w wyniku kontroli, będę podejmował decyzję. Nie mam oporów i obaw w związku z tym, że jest to kolega z tej partii, bo mamy przecież rząd koalicyjny, są inni wiceministrowie, inni szefowie instytucji też wskazywani tam, gdzie są powołania, tam, gdzie są wskazania ze strony różnych koalicjantów.
Panie ministrze, dzisiaj po południu Komisja Regulaminowa zajmie się wnioskiem o uchylenie immunitetu i zgodą na areszt dla Zbigniewa Ziobry. Zadrży panu ręka podczas głosowania czy w sprawie immunitetu, czy w sprawie aresztu?
I w tej sprawie nie zadrży mi ręka, ale też nie zadrży mi ręka, żeby wyjaśniać sprawy i afery Prawa i Sprawiedliwości.
Czyli zagłosuje pan i za uchyleniem immunitetu, i za zgodą na areszt dla Zbigniewa Ziobry.
No jeżeli wymiar sprawiedliwości widzi taką potrzebę, to trzeba mu to ułatwić. Jeżeli przecież to chyba sam pan Ziobro mówił, że jeżeli ktoś jest niewinny, nie ma się czego obawiać. Jeśli jest niewinny, pan poseł Ziobro
I to jest stanowisko całego klubu PSL-u, bo politycy PiS-u apelują do was, głównie do polityków PSL-u, zagłosujcie za uchyleniem immunitetu, ale nie za aresztem, bo areszt to jest próba fizycznej eliminacji Zbigniewa Ziobry, jak mówi Jarosław Kaczyński. Morderstwa.
jakoś też nie mieli z tym problemu, żeby głosować za takimi sprawami, ale no już myślę, że za daleko idą, żeby to nie było za chwilę tak, że większość klubu Prawa i Sprawiedliwości będzie prowadzić swoje spotkania na Węgrzech, a nie w Polsce.
A przewiduje pan, że Zbigniew Ziobro nie wróci na to posiedzenie?
No wydaje mi się, że nie wróci, ale może nas pozytywnie zaskoczy.
No nie wiem, na razie nie ma żadnych sygnałów w tej sprawie, natomiast no, podgrzewana jest atmosfera przez polityków właśnie w ten sposób, że okolica 15 października minister Żurek próbuje wtrącić celowo do aresztu chorego człowieka.
Nie no, Jakoś, nie wiem, w wielu sprawach innych nie ma problemu. Tutaj jest cały czas mówienie, że chory człowiek, no ale też to nie zwalnia z ponoszenia odpowiedzialności za te rzeczy, które się działy. No, chyba pan poseł Ziobro nie chce być tym miękiszonem, który będzie uciekał, chował się i nie będzie chciał wziąć odpowiedzialności za swoje działanie, wieloletnie działanie.
Stefan Krajewski, minister rolnictwa, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dziękuję pięknie, panie ministrze, kłaniam się.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
To był gość poranka Mariusz Piekarski. Ja dziękuję. Serwis informacyjny teraz.